Sekund na to, żeby nadmuchać, może no nawet za długo, co? No, zaryzykuję, nie, 20. 20 sekund na to, żeby nadmuchać jak największy balon, ale dopiero na mój sygnał. O tu bracie już tak, nie oszukujemy. Dopiero na mój sygnał wszyscy wypuszczają powietrze. Ja powiem, kiedy będzie start i jak powiem stop, łapiemy baloniki i trzymamy, bo jak komuś pofrunie i prrrr, zrobi takie, prawda, fruwanie i tutaj nie daj Boże komuś się na czole przylepi z rodziców albo dziadków, prawda? No niestety, no chyba że komuś o to chodzi. Wiecie, o co chodzi? Rozumiemy się, tak? Na mój sygnał będziecie dmuchać. Jak mówię stop, to zatrzymujemy i z panem Grzegorzem oceniamy, kto najdmuchał największy balonik. I ten zostanie, prawda, otrzyma, no tutaj tytuł najpotężniejszych płuc festynu rodzinnego, tak? Super! Wszyscy wypuścili powietrze? Moi drodzy, jesteście gotowi? 3, 4, start! Poszło! Ale dmuchają, ale dmuchają, ale dmuchają. Ale jadą! Uwaga, 10 sekund, są na pół metra. Aż się boję, jak im popękają. Jeszcze chwila, jeszcze chwila, jeszcze chwila, jeszcze chwila, jeszcze 2 sekundy. Jeszcze... Stop! Stop, stop, stop! Trzymamy balony, panie Grzegorzu, oceniamy. Największe wychodzą. Trzymać, trzymać. Chodź, szefie. O, tu chyba jeden i drugi. Duże balony. Kogo jeszcze musimy do oceny z takich większych? Tu jest chyba duży tego... Oddzielnie chłopcy, oddzielnie dziewczęta, bo oczywiście no musimy ich rozróżnić tutaj, jednak... A ty łobuzie se dodmuchuje, prawda? Ale se poddmuchuje. Tak. Widać, że dobrze uczą ekonomii w szkole, prawda? Tak jest, trzeba sobie w życiu radzić jakoś. Trzeba sobie w życiu radzić. Panie Grzegorzu, do góry. Kto największy? Na moje oko. Tu chyba kolega. O, kurczę, chyba będzie ex aequo, bo te trzy żółte to takie... I ten zielony. Chyba te cztery osoby ex aequo. Jak państwo myślicie? Tak? Trzeba nagrodzić, czyli mamy pierwszy. Chodź tutaj, bracie. Przedstaw się.
Tobiasz Tałaj.
Tobiasz Tałaj, brawa dla Tobiasza Tałaja, proszę państwa. Tobiasz otrzymuje tytuł najpotężniejszych płuc festynu rodzinnego 2011 w Ożegowie. A teraz niewiasty, niewiasty. U, taki balon nadmuchałaś? Strasznie duży. <laughs> A wypuściłaś, no właśnie mówiłem. Drogie niewiasty, ile was było? Aż 4. I która z was ma największy ten balonik? O, panie Grzegorzu, jak pan? Kinga, Kinga, Kinga Iza, tak, Kinga z Izą, chyba ex aequo, ex aequo. Tak, pierwsze miejsce, tak samo, widzę, że jest tak samo. Kinga, Kinga, jak masz nazwisko? Kinga Góra, Kinga Góra jest górą, proszę państwa. No a Iza łączna łącznie z nią, prawda? Jedna górą, druga łącznie z nią. Brawa dla Izy, super, świetnie nagrody, tak, nagrody myślę, że dla wszystkich uczestników. Balony również dla was, bo raz można wypuścić i niech się dziadkowi na czole przylepi. Prawda? Oj, fruwają balony. Uch.